Siemanko, ja jestem tritsus i witam was w kolejnym odcinku z naszej serii Brawl Stars na naszym kanale. Słuchajcie ludziska, dzisiaj jesteśmy oczywiście, chociaż w sumie czy to jest aż takie oczywiste, jesteśmy na koncie widza, czyli koncie, które po prostu ekspie, a następnie jak już będzie na nim bardzo dużo postaci, bardzo dużo różnych po prostu rzeczy, jak będą wymaksowane postacie, no to wtedy e, planuję oddać widzowi. Jedyny sposób, żeby wygrać to konto, to zasubskrybować ten kanał oraz zaobserwować Instagrama. Ja już jestem mniej więcej w połowie, brakuje mi tylko dzie- dziesięciu zadymiarzy, a jak będą wszyscy zadymiarze, no to właśnie wtedy oddam to konto oto widzowi. I słuchajcie, dzisiaj mamy fajną ofertę, która się kończy za pięć minut, więc wy zostawcie łapkę w górę, żebym wtedy ja otworzył trzy megaboxy za sto dziewiętnaście e, tych oto gemów. I także jest święto jesieni za dwieście czterdzieści złotych, czyli bardzo droga oferta, którą także otworzę. Także ją otworzę, słuchajcie, na koncie tego oto widzę linii Mordo Mordini, prawda? No dobra, no to w takim razie, słuchajcie, e, na samym początku, o dobra, albo polećmy ludzie, polećmy ryzykownie, spróbujmy sobie zagrać jedną rundę. Jedną rundę zagrajmy sobie nitką. Ej, chwila, czy ja mam na niej... <gasps> Ja mam na niej... O, ja już Shibanita! Dobra, zagramy sobie jedną rundeczkę w takim razie, żeby nabić sobie Star Powera. I wtedy sobie dopiero otworzymy te pięć megaboxów. Mamy pięć minut, więc to jest wyścig z czasem. No ale zawsze gra, trwają około dwóch minut te rundki. Przypominam, że wszystkie odcinki, jakie nagrałem z Brawl Stars, są tutaj, w karcie w prawym górnym rogu. W ogóle, kurczę, mam nadzieję, mam wrażenie, że bardzo to przerąbiemy. Ale nie, no trzeba być dobrej myśli, ludziska. O, o, dobra. Okej. Okay. Poradź sobie z Shibanita, mordo. O, teraz El Primo się będzie walczył z Shipką. No, ej, on za długo, on za długo przeżywa moje ciosy. I mnie to bardzo denerwuje, ludziska. On nie może tyle przeżywać tego, co ja robię. Dobra, chwila. Puśćmy im pieska! O, o, eee! Mordeczko, no niestety, niestety, to nie jest takie łatwe, jak ci sy... Wow! Myślałem, że mój niedźwiedź go rozwali. O nie, było tak blisko, tak bardzo blisko było, że mój niedźwiedź go rozwalił, a jednak się nie udało. Ale dobra, chwila. Zbierajmy sobie po prostu, ludziska, gemy. Pyk. Mordo, zostaw, zostaw! O, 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 ej, no ja chciałem ulta puścić! Okej, on jest nubem, on jest mega nubem. Oj! Ło! Udało się! Mamy dziewięć. Mamy dziewięć full H P. Zbieramy to i dobra jest gitarka, ale nie, ja nie odwracam. Ja się nie odwracam, najwyżej to przegramy. Ja chcę ich niszczyć! Ja chcę ich niszczyć!
Sorry, sorry, wczułem się. Zbyt się wczułem. Patrzcie, patrzcie na to. Patrzcie na to. Wszyscy, wszyscy. Ej, ej, ej. No on rozwalił, serio? Serio, Barley? Barleya porąbało w tej rundzie. Czemu on go rozwalił? To był mój! To był mój typek, ludziska, do rozwalenia. No ale kurczę, no. A, dobra, ile mamy jeszcze czasu do kupienia? Dwie minuty, o nie! Dobra, uwaga. Teraz jest wielki moment, że my, uwaga, będziemy w tym momencie to kupować. Okej. Dobra. Dobra, dobra. Z pierwszego megaboxa trafiły nam się punkty do postaci i to dużo. Do Bulla na, mamy bardzo solidne punkty tutaj na przykład. Z drugiej także punkty do postaci, ale ja wierzę, że trafi nam się jeszcze coś dużo lepszego. Okej, dwieście pięćdziesiąt jeden żetonów. Nita. Nita spoko, fajnie się gra Nitą. Do Tary, no Tara. Nie, no też lubię grać Tarą właściwie. Do Bulla ile mamy? Ja nie mogę. Poco. Hmm, no niestety nic nam się takiego dobrego nie trafiło. Kurcze pieczone. Szkoda. O, jest epicki zadymiarz po raz kolejny, ale nie, ja nie chcę kupować już zadymiarzy. <gasps> Jaka promocja w ogóle? Jaka promocja na rock'n'rollowym Mortisie? Ja, chwila, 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 bo ja go nie mam na moim głównym koncie. Idziemy na główne konto, ludziska. No dobra, no to w takim razie chwila. Rock'n'rollowy Mortis, jaka zniżka tutaj się trafiła. Ja nie mogę, dobra, pyk. I mamy na głównym koncie rock'n'rollowego Mortisa. Wow, dobra. Ej, jak my byśmy kupili to na tym koncie, to byśmy mieli ponad trzy tysiące gemów. Pierwszy raz w historii aż tak dużo. Ale e, megaboxy, megaboxy, megaboxy. Nie, nie, powstrzymam się, powstrzymam się, Tritsus, musisz się powstrzymać. Jak to zrobić? Tabasco? Wypić tabasco na przykład? Resztkę, która jest na dnie? Patrzcie, tyle jest tego tabasco jeszcze. A, nie mogę kupić megaboxów. A, nie mogę kupić megaboxów. A, wbijamy w takim razie na konto widza teraz. I teraz w takim razie... Ej, do, tutaj jest megabox. Nie powstrzymam się, nie powstrzymam się, powstrzymałem się już na moim głównym koncie, ale tutaj? Tutaj się nie powstrzymam przed kupieniem megaboxa kolejnego. Dobra, udało się. Ah. Uuu, mamy megaboxy. To wcale nie jest uzależnienie. Dobra, teraz chwila, czy możemy ulepszyć Nitę? Nie, nie możemy. To jest ule- ulepszenia i kim chcielibyście, żebym zagrał? Tarą. Wy mówicie, że to jest słaba postać, więc zagramy sobie Tarą. O, zaktualizowało się. Ej, co jest nowego w sklepie? Kupujemy go. No taka zniżka, ludzie, kupujemy też na tym koncie tego rock'n'rollowego. Taka zniżka, ludziska, no. Przecież to jest niesamowite.
O, a tutaj już... Co jest nowego w sklepie? Nic nie ma. Za darmo skrzynka! Ej, no ja chcę pograć, a tutaj ciągle jakieś rzeczy się ciekawe trafiają. I tutaj punkty do Barleya, tutaj punkty do Poco, tutaj punkty do... do Jessie, do... <laughs> do Penny, do... do Bibi, ja nie mogę. Ej, tutaj Bibi mamy, zapomniałem. No dobra. To teraz w takim razie zagrajmy sobie Tarą w Gem Graba. Zobaczmy, jak nam, jak nam się powiedzie właściwie to. Jak nam się powiedzie ta rundka ludziska. No dobra, weźmy to. Cyk. I dobra, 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 ludzie! Będzie git! Ser Michelo będzie git! Wow! Wow! E, a ja myślałem, że ja ich rozwalę i to był już radości okrzyk, ale jak widać nie do końca coś nam pykło. No ale zaraz kupimy jeszcze tą kozacką ofertę. Ty, e, ty, Prymus. El Prymus. El Prymus ze szkoły. To jest Prymus mojej szkoły, wiecie? Ej! No nie, no usłyszałem dźwięk. Zawsze jak jest dźwięk ulta, to już on powinien lecieć i powinien ich rozwalać. W ogóle nie wiem, jakoś strasznie słabo ta Tara dzisiaj walczy. Dobra, rzucamy w niego. Walić ich. <laughs> Wkurzyli mnie, wkurzyli mnie, naprawdę. Dobra. Masz, typie. Żryj te karty. Żryj te karty. Okej. O! Dobra. O! Jest! Ja nie mogę, dopiero doleciał, a nie zdążył użyć swojego kombosa bicia, dlatego że go zatrzymałem po prostu, kozacko. Ej, no na El Primo granie Tarą jest mega frustrujące, ale dobra, dostał, dostał po pupce. Zostaw... Co? O nie! O nie, co tutaj się właśnie wydarzyło w tym momencie? Co tutaj się wydarzyło? <gasps> Nie, El Primo, dawaj, rozwal ich. Czemu ty w ogóle padłeś wtedy? Czemu ty padłeś? Okej. Jeszcze tego. Proszę, żeby to trafiło. Nie! Nie! No nie, co za... No. Oni byli zbyt tankowaci, żeby grać przeciwko nim Tarą. No nie. Co za Lipton. Co za Lipton. Gramy jeszcze raz, ludziska. To ja tego tak nie zostawię, naprawdę. Ja tego nie zamierzam tak zostawić. Dlatego, że przecież to jest po prostu zbyt głupie. Idziemy na skryte. Idziemy na skryte. Ej, my mamy bardzo papierowy team, a oni mają pewnie... Nie patrzyłem jak... O nie, znowu mają El Primusa. El Primusa znowu mają. Oj, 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 zostaw mnie, El Primus.
Czy to są jakieś żarty? Przepraszam państwa bardzo. Przepraszam państwa bardzo. Chwila, my będziemy robić staromodną, starodawną... Dobra. Strategię Tary. To kiedyś była postać, którą grałem najlepiej. I to dlatego, że grałem z przyczajki. I teraz też gramy z przyczajki, nabijamy ulty i wtedy podchodzimy do tych ziomków. Dobra, pyk, patrzcie, tak to... Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Dobra, uciekł El Primo, bo go rozwalili, ale to już było dobre. To już było lepsze, ludzie. To już było dużo lepsze. Okej. Mamy kolejnego gema. Tutaj zaraz, tutaj zaraz wagonik sobie, chill wagon przyjdzie. Chill wagon, no. Co ty? Nie udało ci się coś, chill wagon. Ja nie mogę. Dobra. Patrzcie, my nic nie zadajemy temu El Primo. Nic. Kompletnie. Kompletnie nic. O, o. O, ale mamy odliczanie. Dobra, rozwalmy tylko El Primusa. Dobra. I teraz tego, pyk. I ulta. Yeah! Dobra, udało się. No to właśnie chodziło, żeby się udało zagrać tą Tarą, a nie żeby się nie udało, dlatego że jak się udaje, to jest lepiej niż jak się nie udaje, a jak się udaje, to Baleron. Nie, nie wiem, dobra. W, tak, w każdym razie, ludziska, kupujemy teraz Święto Jesieni. Zobaczymy, jak to będzie dobre. Dlatego, że to jest tyle po prostu gemów, a ja mam pięćdziesiąt dwa już tylko na tym koncie, więc trzeba wydać troszkę pieniążków. Co? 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 Leon i Rekin Leon? Czy to są jakieś żarty, ludziska? Ja kupiłem tą ofertę. Ja kupiłem tą ofertę, ale w tym momencie wbijam na moje drugie konto i ludziska, kończymy ten odcinek. Ja zaczynam od razu, słuchajcie, następny na moim głównym koncie, bo muszę to nagrać jako pierwszy na świecie. Jako pierwszy muszę to nagrać, słyszycie? Więc ludziska, ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. I słuchajcie, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał. Dobra, w każdym razie to by było na tyle. Widzimy się jutro o godzinie siedemnastej. Na razie.